Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé.
How you like that, Richie? Ooh.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
They were here. They here every year.
What do you have to do for that one?
That you have to hole out on a par 5 to win that one.
Taki podbródkowy otrzymał w tej sytuacji Van Wolfswinkel. Uderzał Elderson, który, <laughs> jak widzimy, w takim pływackim czepku będzie tutaj w końcówce meczu.
Policiais lançaram direitos dos torcedores passaram mal. Bombas.
Po problemach ŁKS-u Łódź coraz głośniej po raz kolejny słyszymy o problemach Polonii Warszawa. Naszym rozmówcą jest Piotr Stokowiec, trener Czarnych Koszul. Panie trenerze, no chyba trudno skoncentrować się na grze, kiedy słyszymy o tym, że piłkarze od bodaj 9 miesięcy nie otrzymują wypłat.
No nie od 9, myślę, że od kilku miesięcy rzeczywiście. Niektórzy od 9, to jest fakt, ale no nie od 9, myślę, że od kilku miesięcy rzeczywiście. Niektórzy od 9, to jest fakt, ale
Zawsze zdobywanie kolejnego tytułu to wyjątkowe uczucie.
Chill today comes from defeat.
Czy ciężką fizyczną górniczą pracę można połączyć z uprawianiem MMA? Okazuje się, że można. W Bytomiu to nawet rodzinny zwyczaj kultywowany przez familię Zabów.
Czwórkę braci, Arka, Dawida, Marcina i Huberta, tak na kopalni KWK Bobrek, jak i w ringu odwiedził nasz reporter Wojciech Kania.
Żabów, przepraszam, Żabów, nie Zabów.
Decisive finish from a good first touch. That's what sets it up. Commits the goalkeeper. Absolutely no.
And the youngster matched up. 3-2 pitch, second base, one hop. There's one. They're going to go to third. Get the runner caught. Casilla in a rundown. He will be tagged up, and they got another rundown. Throw going and a triple play.
Przyszedł czas na to, żeby pokazać, żartobliwie mówiąc, jaja i wyszedłem i to zrobiłem.
Zlatan i broni Laque! Ależ parada! Zaczyna się to źle dla PSG. Patrzył cały czas.
No to jest mecz, który kto wygra, będzie mistrzem Polski. Dlatego czas najwyższy zebrać się i pokazać te, które już wcześniej mówiłem, jaja.
I'm not perfect. I never have been. But you make me happier every single day, more than any man has a right to be. I love you. Will you marry me?
Yes!
That's the way you win a crowd, ladies and gentlemen, even if they boo a decision.
No i ten fenomen Dolcanu trwa, no i ta seria kolejnych wygranych, to już 10. chyba wygrana Dolcanu jest kontynuowana.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz.
No tych bramek dzisiaj było nie raz, dwa, trzy, a tylko jeden.
Tam są najlepsze w Polsce kiełbaski z Rożna, w Niecieczy.
Zaraz zapytamy Marcina Sticha, czy to prawda, że tam są najlepsze kiełbaski.
Roya Nelsona, aby ten ruszył do przodu. Ło, to jest ten prawo, o którym mówiliśmy. Dobranoc, Cheick Kongo!
Witam serdecznie. Potwierdzam słowa prezesa Listkiewicza. Rzeczywiście są tutaj najsmaczniejsze kiełbaski z Rożna.
Ze mną Grzegorz Skrzecz.
Witam Państwa.
Waga ciężka, to my we dwóch to jesteśmy jak super.
No, ja nie wiem, czy tutaj jest taka kamera szerokokątna, żeby nas objęła we dwóch, tak?
Dla ciebie to raczej taka okrągłokątna jest potrzebna.
Okrągła? To bardziej dla ciebie ten cyrkelek.
Tak.
To jest Bogdanka, nie wiesz komu kibicujesz? To jest Bogdanka, nie Marianka.
Ale ty mówisz Marianka.
Nie, ja powiedziałem Bogdanka.
Nie, ja Bogdanka.
Nie, bardzo cię przepraszam.
Ty Marianka.
Reżyserka, kto powiedział Bogdanka? Kto powiedział Bogdanka? Ja. Kto powiedział Marianka? On.
Wiesz, dokąd ten sport zmierza? Gdzie takie, ale może, jak ja mówię, to cisza.
No, czy ja ci mogę powiedzieć? Tak jest. Tak jest,
Dokąd ten sport zmierza, skoro takie sporty jak pięściarstwo, jak zapasy, judo mają no niedużą oglądalność, niedużo kibiców przychodzi na te walki. A takie UFC ściąga tłumy ludzi, jest całe hale ludzi, jeszcze ludzie biją się o bilety, ale Paweł, nie, ja jeszcze nie skończyłem, ja jeszcze nie skończyłem.
Tak. To teraz jak ja mówię, to teraz jak ja mówię, to pan Ale bo panu światło zgasimy zaraz.
i cisza. No dobrze, proszę bardzo. Gościom się nie gasi światło, tylko goście pozostają, dokąd nie wyjdą sami.
No, ja przed snem wietrzę, no.
Paweł, dokąd zmierza ten sport? Niedługo dojdzie do tego, że będzie w jednym narożniku stał z szablą samurajską i z pistoletem, w drugim drugi i który którego wcześniej uceluje, bo naród żąda krwi.
Dobrze, jako że Orange Sport słynie z MMA, wprowadzimy trochę MMA.
Naród żąda zakończenia programu Janny Ulman, żeby Sport Raport zobaczyć,
No ale ja też powiem, kiedy ja powiem, że jest koniec, to wtedy koniec, tak? To przyjechałem nie na darmo.
ale
<laughs>
chyba się najadłeś rzeżuchy, ale chcę tylko powiedzieć, że do czego zmierza sport. Wczoraj w Spodku była gala MMA i walczył Burneika, czyli taki hardkorowy koksu, ten taki walczył ze stripteaserem.
Tak, wiem. To wiesz, na nazwiska się zna, tak?
I stripteaser ozdoba, żeby było zabawnie, ozdoba, tak jest.
A stripteaser jak ma na nazwisko? No może go zaprosimy, tak, do programu.
I stripteaser skutecznie uciekał przez kilka rund, ale przegrał. No ale nie na golasa, więc widownia była rozczarowana trochę.
No bo pewnie powinien do striptisu podążyć, a nie...
Grzegorz wróci, na pewno wróci do striptease'u.
A w tym Sport Raporcie 24 to już wszystko.
Anna Ulman.
Krzysztof Sendecki.
Dobranoc.
Dobranoc.